No, dzisiaj opowiem wam, jak doszło do tego, że Agnes Blut rozpoczęło swoją karierę od drugiej próby, rozpoczęło swoje koncertowanie od drugiego koncertu i zakończyło na przedostatni. Chociaż mój kolega Taras wiecznie się o to do mnie przypierdala, to tak właśnie zawsze było. Jak to wyglądało? Druga próba. Z Tarasem znaliśmy się przez wspólnego znajomego. O Tarasie wiedziałem, że gra na basie i ma zespół Suspensorium. Suspensorium grało, jak to określano w zinach, górniczego rock'n'rolla. Cokolwiek to znaczy. W każdym razie idę sobie kiedyś ulicą w okolicy mojego miejsca zamieszkania, a wtedy była to najniebezpieczniejsza ulica w województwie śląskim. Była to ulica Smolenia w Bytomiu. Nawet w gazetach pojawiały się artykuły o tytule Nie chodź miła tą ulicą i w tamtych latach taksówkarze nie podwozili pod adresy rozlokowane wzdłuż tej ulicy, tylko zostawiali pasażerów na rogach i nie wjeżdżali na Smolenia. Tam się urodziłem, tam mieszkałem. Idę sobie więc ulicą i na skrzyżowaniu Smolenia i Korfantego spotykam Tarasa. Cześć, cześć, te sprawy. I mówię, bo ty grasz na basie, nie? To może byśmy se kiedyś pograli. Ot tak się spotkali, pograli. No dobra, no, odpowiada Taras, no a możemy pograć. No, ja wtedy kumplowałem się z kolegami z zespołu The Problems, którzy mieli próby w Domu Kultury Młodzieżowym, który był zwany Jordan. I nie wiedziałem nic o tym, żeby na Karbiu był jakiś inny dom kultury. Taras natomiast znał w Karbiu Dom Kultury Węgielek. I chyba też nie wiedział, żeby w Karbiu był jakiś inny dom kultury. Więc w krótkiej wymianie zdań na skrzyżowaniu Smolenia i Korfantego w Bytomiu ustaliliśmy, że spotkamy się w Domu Kultury na Karbiu. Jak nie trudno się domyśleć, każdy z nas miał na myśli inny dom kultury. To były czasy, gdy na ziemi żyły jeszcze ostatnie dinozaury, a ludzie jeszcze nie mieli telefonów komórkowych. Gdzieś tam rok dziewięćdziesiąty drugi. I Umówiliśmy się za tydzień czy za dwa, za jakiś tam okres czasu. No i w umówionym terminie każdy z nas poszedł do Domu Kultury i czekał na tego drugiego. Brawo! Nie spotkaliśmy się wtedy. <laughs> A że nie mieliśmy również telefonów stacjonarnych, jedyną formą kontaktu było trafienie się na mieście albo, nie wiem, pójście jeden do drugiego, to przez jakiś czas nie wiedzieliśmy, dlaczego ten drugi chuj nie przyszedł na próbę. W każdym razie udało nam się zacząć granie od drugiej próby, gdzie przy kolejnym spotkaniu ustaliliśmy protokół rozbieżności i ee, czekajcie. Protokół rozbieżności i rozumiesz, ee, spotkaliśmy się tym razem w Domu Kultury Filar, takiej kuźni bytomskiego heavy metalu w Miechowicach również, czy nie również, tylko w Miechowicach. Tam znajomi z zespołu Besat mieli swoją kanciapę. Ja w tym czasie chwilowo grałem w zespole Besat i rozumiesz, spotkaliśmy się tam na próbowni i tam zespół, który jeszcze nie miał nazwy, na który jeszcze w ogóle nie było żadnego pomysłu, wydał swoje pierwsze demo. Tak, że była to de facto druga próba. Drugi koncert. Drugi koncert jest sprawą jeszcze ciekawszą. Czy nie drugi? Co ja gadam? Pierwszy, ten, który się nie odbył. Ten, ten na którym nie zagraliśmy. Wyobraź sobie miasto, w którym od sześciu, siedmiu, może pięciu lat, w dobie, gdy w Polsce rządził rock, w radiu leciała muzyka rockowa, z każdego łóżka na popularnych wtedy bazarach dobiegały dźwięki Wind of Change Scorpionsów. Wyobraź sobie miasto, w którym od kilku lat wstecz nie zorganizowano żadnego koncertu. Takim miastem była
Czeladź.
No i pewnego dnia ktoś w tej Czeladzi postanowił koncert zorganizować. Jazda była nie z tej ziemi. Wszelkie zło z okolicy zawitało do Czeladzi. Koncert miał się odbywać w nieczynnej remizie Straży Pożarnej, która stoi do tej pory. I z jakiegoś powodu, nie wiem kto to załatwiał, pewnie Taras, bo on miał jakieś konszachty z ekipą Czeladzi, bo ekipa Czeladzi to jest ekipa z Czeladzi. Ekipa z Czeladzi. To jest zupełnie inna historia. Na osobny film. W każdym razie znaleźliśmy się na tym, e, na tym koncercie, który miał się odbyć. Mieliśmy już ze cztery kawałki przygotowane, może pięć. No i Czekaliśmy na możliwość zagrania. Koncert się jeszcze de facto nie rozpoczął. Poszczególne kapele wchodziły i robiły soundchecki. Myśmy też chyba nawet weszli. Były tak dziwne czasy, nikt w ogóle nie przywoził żadnego sprzętu, swojego jakiegoś nagłośnienia, innym, innych tego typu pierdół, tylko przywoziłeś gitarę, nie wiem, kabel, jakiś efekt, się do czegoś tam wpinałeś. Ja kurwa do dzisiaj nie wiem, do czego się wpinałem. No gdzieś się tam wpinałem, pewnie do jakiegoś Eltrona i to grało. Zeszło się tam całe zło, całe zło z okolicy. Tego dnia to ponoć nawet proboszcz do kościelnego powiedział: ty chuju. Taka była atmosfera zła, zagęszczona wokół Czeladzi. Z okolic Sosnowca, z Piasków, z czort wie skąd, może nawet z samego Będzina. Zjechali się źli ludzie, aby uczestniczyć w tym wydarzeniu, no, epokowym, jak na przerwę, która miała miejsce w życiu muzycznym czeladzkiego ośrodka. No i rozumiesz, czekamy na ten koncert, a tu się zaczynają sceny jak z westernu albo jak z Blues Brothers. Na stronę sceny zaczynają lecieć butelki, rozochocona napojami winnymi z owoców krajowych publika zaczyna szaleć. No i co? No i wydygaliśmy. Wydygaliśmy, stwierdziliśmy, że my się chyba boimy o nasze instrumenty, o nasze głowy, ponieważ sytuacja wymykała się tam spod kontroli. Zresztą co ja, co ja gadam? Spod jakiej kontroli? Tam nie było żadnej kontroli. Tam jedynym elementem, który się wydawał pilnować jakiegoś porządku, był jeden lub dwóch strażaków w strażackich mundurach, którzy stali pośród tej publiki i nie bardzo wiedzieli, co robić. Wydaje mi się w ogóle, że oni tam przyszli, żeby otworzyć drzwi i nie wiem, może załączyć prąd, bo tak jak powiedziałem, to był nieużywany budynek. No i najpierw jakieś tam nasze przyjaciółki, z którymi przyjechaliśmy na ten koncert, zrobiło się na tyle późno, że one musiały wracać do domu. Były młode, więc musiały być w jakimś tam, o jakiejś tam porze w domu. Więc odprowadziliśmy je na przystanek. I co się dzieje? I w tym momencie ze wszystkich stron, z jakichś takich krzaków, które otaczały miejsce, w którym była ta remiza Straży Pożarnej w Czeladzi, zaczęli wyskakiwać pijani goście i jebut do bójki, nie? I jakaś napierdalaka się szykuje. Pamiętam, że leciało na mnie jakiś jeden czy dwóch gości, patrzę na kumplowi, ktoś na plec skoczył, nie? Laski piszczą ze strachu. I pamiętam tylko, że jakiś gościu na mnie Na mnie biegł, a ja miałem taką pieszczochę a la Kerry King z takimi <laughs> wieściami na rękach, którą wystawiłem i gościu wymiękł, bo jakby się na to nadział, no, różnie by mogło być. No, w każdym razie odprowadziliśmy po bohaterskim boju. Skończyło się to tak, że chyba dostali od nas jakiś lekki wpierdol, bo kilku tam znieśli i gdzieś się zgubili. Myśmy przeszli taką kładką dla pieszych nad ulicą, prowadziliśmy te dziewczyny na przystanek, wróciliśmy do tego, do tej remizy, podjęliśmy ostateczną męską decyzję, nie pierdolimy, nie gramy, nie, nie bierzemy w tym udziału. Wsiedliśmy grzecznie w autobus z instrumentami i wróciliśmy do domu. Nie wiem, jak to się stało, ale w tym autobusie skuliśmy się dość, dość dokładnie. I tak się skończyła historia pierwszego koncertu. Jaki był drugi koncert, nie pamiętam, bo już jakiś normalny po prostu. Gdzieś żeśmy tam przyszli i zagrali i... A, wiem. Dom Kultury w Radzionkowie. Nie Karolinka, nie ten najsławniejszy, tylko jakiś taki przyszkolny, przy takim ośrodku wypoczynkowym. I tam, tam zagraliśmy swój drugi koncert, który zakończył się ogromnym sukcesem, gdzie dobrze ponad setka osób bawiła się przy naszej muzie. Zostaliśmy bardzo dobrze przyjęci. Było gites. No a teraz historia jakby z zakończenia kariery zespołu, czyli koncert ostatni, a właściwie przedostatni. Przedostatni koncert miał się odbyć w Radiu Flash. Byliśmy już po nagraniu naszego materiału dźwiękowego, naszej płyty czy kasety, którą sprzedawaliśmy własnym sumptem i która całkiem dobrze się rozchodziła, bo sprzedaliśmy jej wtedy własnym sumptem. Podkreślam, nie było internetu, nie było telefonów komórkowych, byliśmy my i nasi znajomi. Sprzedaliśmy z pięćset sztuk tej kasety, przegrywając ją głównie u mnie w domu na, z magnetofonu na magnetofon. Miałem taki magnetofon z regulowanym poziomem głośności nagrywania i na nim przegrywaliśmy. Koncert miał się odbyć w Radiu Flash. Ktoś nas tam usłyszał, stwierdził, no fajnie, spoko, przyjedźcie, zrobimy koncert. No i znowu wtarabaniliśmy się wszyscy do tego autobusu z Bytomia do Gliwic, Radio Flash, dzisiejsze Antyradio, tak się to zamieniło. Miało siedzibę wtedy w Gliwicach. Pamiętam częstotliwość dziewięćdziesiąt cztery i pół F M, Radio Flash, my nie trujemy. Taka była ich, takie było ich hasło. I pojechaliśmy na ten koncert. Przyjeżdżamy do siedziby Radia Flash całym składem, który brał udział w nagraniu płyty, więc była tam również i moja koleżanka z dawnej klasy ze szkoły średniej, która robiła nam takie wokalizy i tak zwane chórki.
Przyjeżdżamy do radia. Wychodzi znajomy, z którym ustawiałem ten koncert. No i zadaje nam proste pytanie. Gdzie macie kurwa perkusję? Okazało się, że znowu jakoś nie uzgodniliśmy, że trzeba wziąć tą perkusję. No nigdy na żadne koncerty, ani na żadne jakieś grania nie woziliśmy własnej perkusji, chyba że to był nasz autorski koncert, który graliśmy tylko my w jakiejś knajpie, a takich było sporo, nie? To się wtedy własne gary brało, ale uznaliśmy, że skoro w Radio Flash jest jakieś studio, w którym się robi koncerty, to będzie tam stała perkusja. Nikt nikomu nie mówił, to nikt nikogo nie pytał. No i trochę kicha. Okazało się, że nie ma tam oczywiście żadnej perkusji. Mieliśmy tylko gitary elektryczne. Perkusji nie było. Głupio by było wieźć perkusję w autobusie. Takim normalnym W P K Katowice, czy co to tam wtedy było. No i w ten sposób właśnie nie doszło do ostatniego koncertu. Nasza kariera skończyła się na koncercie przedostatnim, czyli na koncercie z okazji urodzin mojej obecnej żony, wtedy dziewczyny i jakiejś jej koleżanki, który zagraliśmy na sali ogródków działkowych. Więc tak wyglądało zakończenie naszej ogromnej międzynarodowej, międzymiastowej kariery. Ale to, że nie zagraliśmy ostatniego koncertu, to pewien znak. Cały czas go jeszcze możemy zagrać. Już oczyma wyobraźni widzę jakąś salę znajomych z dawnych lat. W rogu sali gar z bigosikiem, żeby koncert był niewyczerpujący, ludzie się mogli posilić. W drugim rogu sali zasobnik z winami z owoców krajowych o niezbyt wygórowanej cenie i niewyszukanym bukiecie. I uszami wyobraźni słyszę pierwsze dźwięki If the Kids Are United zespołu Sham sześćdziesiąt dziewięć, którymi, którym to numerem zwykliśmy nasze koncerty rozpoczynać. Cóż, może się jeszcze to wydarzy. Minęło od nagrania płyty dwadzieścia sześć lat. Czas, czas szybko śmignął, ale jesteśmy młodzi duchem. Wszystko jeszcze przed nami.